Siema, no i dzisiaj zaczynamy poziom stacja hibernacja.
Zapraszam wszystkich, rzecz jasna.
Będziemy zaszczyceni, jeśli do nas dołączycie. To prymitywny obiekt, ale powinien wystarczyć, żeby zamrozić Skywalkera na czas podróży do Imperatora. Sprawdzimy to na kapitanie Solo.
Ten układ robi się coraz gorszy.
Kocham cię.
Wciąż żyje, idealnie zahibernowany.
Ty możesz zabrać pana Solo do chata Jabby. Przygotuj komorę na Skywalkera. Calrissian, zabierz księżniczkę i Łukiego na mój statek.
Co ty niby wyprawiasz? Nigdzie nie pójdę, póki nie odzyskamy Hana z rąk tego łowcy nagród.
Więc weźmy sokoła i za nim. Hej!
A ty właściwie co robisz?
Wow, Calrissian! Vader ci nie kazał zabrać więźniów na jego statek? Ej, gdzie są ich więzy? Do ataku! Wiesz, że Zamrozili tego szmuglera w karbonicie? Boba Fett go zabiera na Tatooine. Nie podoba mi się ten gość. Za cichy jest. I nigdy nie wiem, gdzie ten jego statek ma przód. Strzelam do celu!
Uwaga! Szturmowcy blisko!
Chcą lecieć za Fettem i Solo! Zatrzymać ich!
Oni się tam biją.
To on! To statek Boby Fetta.
Han!
Chodź, księżniczko, musimy śpieszyć do Sokoła. Moi kompani pewnie naprawili już hipernapęd.
Pewnie!
Jeśli ktokolwiek spróbuje przejść przez te drzwi, strzelać! Sokół Millennium nie ma prawa opuścić lądowiska. Zrozumiano?
Atakuję cel!
Szturmowcy przed nami!
Blokują mi dostęp, a to moje miasto! Moje!
Chyba masz tu problem ze szkodnikami, to znaczy szturmowcami.
Och, gdyby tylko był z nami Artu! Przyznam, iż zaczynam tęsknić za tym małym gadułą.
Nie martw się, odzyskamy tę kartę.
Zapłacisz za oszukiwanie Imperium, Calrissian! Rany, ale fajnie dogadywać rebeliantom zza laserów. Nie dostaniecie mnie, nie dostaniecie!
Tutaj! Utknąłem tu!
Dobra, wiem.
Ej, no dalej! Jestem wyszkolonym strażnikiem, słowo daję.
Czemu ta przeklęta winda nie działa? Żołnierze, wsparcie!
Dobra, już szybko wracamy. Nie tu.
Wiedziałem, że się uda.
Ta, wiedziałeś.
Ani śladu po łowcy nagród. Dalej, czas wracać do Sokoła. Rampa się nie opuszcza? Chewie, zobacz, co możesz zrobić.
Nie dać im naprawić statku!
Vader mówił, że nie przyszli na obiad. Wracaj.
To koniec. Wszystko przez bezużyteczny statek kapitana Solo. O!
Bezużyteczny? Pokonał trasę na Kessel w mniej niż 12 parseków.
Dobra.
Lord Vader nie chce, żeby przegapili deser.
Zatrzymać futrzaka, zanim naprawi statek.
Jak Chewbacca ma się skupić wśród tych strzałów z blasterów? To przecież zaledwie łuki.
Ten statek nie ma prawa odlecieć.
Muszę zauważyć, iż każda stracona sekunda znacząco zmniejsza nasze szanse na ucieczkę.
Dobra, więc tutaj jeszcze tych szturmowców rozwalamy.
Czy możesz szybciej przebierać swoimi wielkimi łapami, przerośnięty mopie? Ty sterto futra, czy to zawsze tak długo zajmuje? Przypominam, że się śpieszymy.
Strasznie nie lubię tego łowcy nagród.
Nie tylko ty.
Tyle twojego miasta, he?
By tylko nie ruszali moich peleryn.
Ale już prawie koniec tego Budowania, naprawiania statku. Teraz będzie... No nie wiem, po której stronie. Tu? Nie wiem, gdzie ten statek?
Sokoła, szybko! Leja! Biegnij!
Aha.
To nie moja wina!
Poprzez moc rzeczy ujrzysz, miejsca inne.
Han? Leja! Widziałem miasto w chmurach.
Przyjaciół masz tam.
Muszę do nich ruszać.
To ciebie i twoich zdolności chce imperator. Z tego powodu twoi przyjaciele cierpią.
Ale mogę im pomóc. Czuję moc. O nie, już tego nie wyciągniemy.
Jak mam niby ruszyć coś tak dużego?
Uważasz zawsze, że nie da się. Niczego, co mówię, nie słyszysz?
Dobra, więc tutaj kończymy ten odcinek. Elo.